No to siema, ja was witam w naszym pierwszym odcinku yy, Skyblock. Ja jestem, ja jestem Tytusus, a to jest Syriusz. Dobra, no to tutaj chodzi tak o przetrwanie, no to mm, zobaczmy, co mamy w skrzyni.
Uuu.
Musimy wykonać nawet zadanie jakieś.
Au. Au.
No dobra.
Co tam masz?
Hmm. G-mody sobie wyłączę na razie.
Oj, oj, oj.
Czaj, to to od razu zasieję. Drewno musimy wziąć.
Lawa. Nic.
To od razu weźmiemy.
A skąd mamy niby wyciąć nawet, nie wiem. Wełnę.
Będą nam się pod te zwierzaki tegować pewnie. Czy jakoś tak, nie wiem. Coś tam na pewno się zrobi, że będą potwory te.
A no tak. Módl się.
Gdzieś będzie na pewno jakaś wyspa albo coś.
O drewno.
Dobra, ty zbieraj sadzonki. Z tego drzewa.
Sadzonki. No i moja sadzonka.
<laughs> I zasadź je masz. Ej, masz, zasadź to gdzieś. No to czekajcie, muszę coś zrobić. Dobra, już. Okej. Okay. Zbieraj te sadzonki.
Zabiję się. Ho, ho.
Nie, zostaw sadzonkę! Oddawaj sadzonkę! Masz sadzonkę, to masz żyć.
Ech.
No, nie spychaj mnie. Oddawaj to moje. Hmm. Dobra, trzeba dobrze rozporządzić materiałami. Okej. Kilo będzie nam potrzebny. Okej. Gdzie robimy naszą farbę arbuzów? No.
Nie wiem.
Dobra, to ja znajdę miejsce. O, tu na przykład. Tu. No, fu. Okej.
A woda to gdzie?
Rośnij. No, nie musi mieć wody tam. Woda. Dobra, sadzonka. Następne szukamy. Okej. Teraz... Hmm.
A ja mam lepszy plan. Patrz, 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 patrz. Patrz na to.
No. Dobre, no dobre. Tu mogłem zasadzić, kurczę. Dobra, tam zrobi się obejście. Co teraz, co teraz, co teraz?
Co teraz?
Eee, musimy teraz skopać trochę ziemi i dostać się do tamtego kamienia tam. Uważaj, bo spadniesz, tam jest!
Um.
No właśnie, co ty miałeś z sobą?
Dwa, nie, trzy dirty.
No to dobrze. Ty uważaj, bo tam jest...
Ale teraz mam taką wielką dziurę. Daj mi dirta, daj mi trzy dirty. Dzięki. A, cztery nawet.
No. To ja lepiej będę kopał tutaj.
Tam jest gdzieś skrzynka pewnie po środku.
Możliwe. Ja chcę wodę. O, mam kamień. Masz kilofa. Dawaj drewno.
Tylko nie kop pod sobą.
Dziękuję. Okej.
Pierwsza zasada.
Pyk.
I wszystkie rzeczy, które znajdziesz, to oddawaj je z powrotem.
Pyk. Pyk. Pyk.
Żebyś nie stracił ich.
Pyk. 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 I czekaj, to jest idealnie pod tym. No dobra, nie aż tak idealnie, ale... Pyk. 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 Pyk.
O rany. O, to jest glina.
Pyk.
No myślałem, że kamień.
Pyk. Pyk.
Myślałem, myślałem, ale to jednak nie to.
Yeah! Ile masz jeszcze drewna?
Tam sprawdź w skrzynce.
Daj mi dwa patyki. Ej ty!
W skrzynce jest wszystko.
Dawaj. Dawaj dwa pa...
W skrzynce.
Aha.
<laughs> O, tu jest wszystko, co potrzeba.
Ja, nasze ostatnie dwa patyki. Nie. Dziękuję za kilofa. Jedno. Jak myślisz, węgiel się nam przyda?
Przyda się, no a jak będzie noc?
No to co tam noc?
Potwory.
Noc, noc nie jest straszna. Złoto! Yeah!
To wykop.
Dobry.
I schowaj do skrzyni.
E, nie, nie mam żelaza, inteligento.
Cześć, Syriusz! A, kurczę.
Witaj.
Trzeba najpierw wykopać gdzieś żelazo.
Złoto.
Dobra, mam glinę.
Um. Diamenty! Oj.
Co teraz, co teraz?
Dobra, to tej ziemi nie będę kopał. E, tego też nie będę kopał. A pode mną? Um.
Tu jest blok, okej, to tu kopiemy.
Dobra, zrobiłem zejście do złota i diamentów. A ja chcę żelazo.
Tu jest jakiś krzyżyk, poczekaj.
Gdzie jest żelazo? Masz żelazo?
Nie mam. O, pły-, dwa, dwie półpłytki, cztery już mam.
Ham. Ja chcę żelazo. Mm, mm.
Aha. Miałem się tak łatwo zrobić. O, jest kamień, mam kamień, nareszcie.
O, żelazo nareszcie. A nareszcie żelazo. Mm, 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 mm.
O, ale dźwięk. Okej, kopiemy, kopiemy.
Ja tu muszę wykopać wszystko. O. Mam plan.
Dobra, ja mam ważne materiały, muszę wrócić.
Tutaj światełko. Mogę zrobić dzień?
Nie. Bo potrzebujemy y, mączki kostnej od szkie- pana szkieleta.
Okej, a jak będzie pan Creepa?
Y, to będziemy mieli siarkę.
A po co nam?
Nie wiem.
No właśnie. Ja tu zaraz pochodnie będę musiał zrobić, tylko że drzewa nie mamy.
Dobra, ja zapoluję na jakiegoś potwora.
Ojej.
Kurczę, jedzenie by się przydało. Skąd my mamy arbuz? Rośnij.
Są potwory?
Nie ma.
Jest. Okej. Wiesz, ile tu u mnie złota? Spora kopalnia. Idę. Wchodzę na górę. Up.
To pilnuj, żeby nie było potworów. Masz miecz, ej, ty.
O, creeper!
Gdzie?
Idę go zabić.
Gdzie?
Dawaj miecz, dawaj miecz, dawaj miecz, dawaj miecz, dawaj miecz.
Gdzie jest? Gdzie on jest?
Daj mi miecz!
Tylko go nie upuść, nie zrzuć go nigdzie. I nie spadnij! Masz wszystko odłożyłeś?
Tak.
To dobrze. Wejdź tam na górę, na samą górę wejdź. Tam jest wejście na górę. Daj mi to, bo się boisz. <laughs> Ej, Creeper do ciebie idzie.
Haha!
Zepchnij go, zepchnij go.
Jak?
Nie wiem, on jest inteligentny.
<laughs> I co teraz?
<laughs>
Idzie szkielet.
Odsuń. Wow, snajper!
Cofnij się.
Wow, teraz we mnie celuje.
Hmm. Co teraz robię? Daj mi dirta, ja tu idę na misję.
Daj mi miecz.
No gdzie on jest? Tak.
Patrz, się robi tak. Au!
Osuń się, ja, ja mam miecz.
Odsuwam się.
I dirta. <laughs>
Biegnij do niego! Uważaj, zombie! <laughs> Zepchnij go na bok, go zrzuć.
Dobrze, idź do przodu, idź przed siebie. Masz, ej, masz, masz, masz kości od, nie, od tego szkieleta?
Nie.
Kurczę.
Była tylko skała. Przykro mi. Ja. Chodu. Au. No i co teraz no zrobimy?
Ja zrobię żelazo, za, za, za chwilę zrobię ten, y, przetopię żelazo, tylko muszę mieć więcej kamienia.
To dobrze.
I węgiel potrzebny jest.
Przecież kamień był w tym.
A, tam jest, no tak.
Dużo kamienia leży.
Odłożyłem, no bo odłożyłem go, tylko zapomniałem już o nim. Okej, idziemy. No to zrób piec.
Ja coś zrobię. Daj już.
Tylko nie korzystaj z desek.
No, z...
Deski są potrzebne. Co? Co?
Szybko, przetapiaj tu, przetapiaj, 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 przetapiaj.
Daj mi to.
O, są potwory.
Gdzie?
Idźcie tu.
No to zdobądź mi kości, no.
Miecz.
O, jest węgiel! Jesteśmy uratowani.
Czy węgiel już tam mieliśmy?
To co nie mówiłeś?
Ty ślepy jesteś, serio.
No. Widocznie.
Hmm.
Dobra, za chwilę wrócę tu. No, creeper i zombie.
Ja robię.
Fu.
No, oddaj mi. O, dobra, mam.
Masz.
Uff, na szczęście.
Mhm. Masz tu węgiel. Drzewo rośnij. Kurczę, potrzebuję jedzenia. Jakby tu gdzieś grzyby były, albo jakaś jaskinia czy coś.
Okej. Okay. Yeah, skrzynia, wiedziałem.
Jest tam jedzenie?
Nie, jest jabłko.
Ile?
Mhm. Jedno. Złote.
To zjedz. No come on, no nie, szkielety nie spadajcie. Daj mi miecz, daj mi miecz, ja to wszystko odłożę. Oddawaj miecz.
Nie.
O.
Wow!
To się przyda. Dobra.
Spadaj. Daj mi miecz. Albo nie, nie dawaj mi, bo padnę. Dobra, padnę i będę miał życie od nowa, no i... No, Creeper wybuchnij. Nie, nie wybuchaj, Creeper, lepiej. Wow! Żegnajcie! Au.
A miałeś coś przy sobie cennego?
Nie, wszystko zdjąłem. Łucznik! Uważaj! <laughs> Tak, mączka kostna będzie, chodź tu do mnie.
Cho nie, chodź, chodź, nie! Seba.
Przepraszam.
Jezu.
Chciałem cię uratować.
Po co?
Bo myślałem, że coś trzymasz w łapie cennego. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Po co wybuchłeś?
Um.
<laughs> Szkielet strzelił w Creepera i patrz, co zrobił.
Nie ma się, ja idę to naprawić, spróbuję.
Już to naprawię. O, szkielet spadł. No nie! <laughs>
No! Dzięki.
Sam mi wlazłeś.
Żelazny kilof i miecz.
Ja się nawet nie ruszałem.
Ja tam byłem pierwszy. Aha.
No ej! Może tak nie grajmy, co?
Zemsta. Przez ciebie tylko żelazo straciliśmy.
Przeze mnie? To ty mi tam wlazłeś przecież.
Ostatnie żelazo.
Nie podchodź mi.
A i patyk jeszcze miałem, no. Nie mówię, że ja to zrobię, a ty...
Przecież ja tam już lazłem z dirtem.
Ja już tam byłem pierwszy.